Mądrego.
Creo que deberíamos ir.
Powinniśmy tam pójść. A ciebie kto pytał? Niech mówi.
A ti ni se te ocurre.
I nie waż się mnie uciszać.
Si la madre de Sofía aún está viva, es muy probable que haya ido al castillo.
Jeśli jej matka żyje, to dłużej jeśli.
Ninguna conoce la ciudad, pero las dos han oído hablar de ese sitio.
Zapewne poszła do zamku. Nie znały miasta, ale o zamku słyszały.
Barcelona.
Montjuic jest na drugim końcu Barcelony. To samobójstwo. I po co? Żeby dowiedzieć się, że jej matka już dawno nie żyje?
¿Y para qué? Para descubrir que la madre de la niña ya está muerta.
Joder, Roberto, ya vale.
Roberto, dość.
Ya no se entera.
I tak nie rozumie.
¿Qué pasará cuando se os acabe la comida? ¿La vais a cultivar en un túnel?
Co będzie, kiedy zabraknie żywności?
Quedarse es un suicidio.
Założycie ogródek w tunelu?
Lento, pero es un suicidio igual.
Czekanie tu to samobójstwo. Powolne, ale pewne. Ma rację.
We can't stay down here forever.
Nie możemy siedzieć tu wiecznie.
The only people that stay underground this long are the ones who are already dead.
Dłużej tkwią pod ziemią tylko ci, którzy są już martwi.
Pues votemos.
Głosujmy.
Ah, ¿en tu país te dejan votar?
Chinga tu madre, mano.
Znają to w twoim kraju, wal się. Kto jest za wyjściem?
¿Quién opina que debemos ir?
Me jode admitirlo, pero tiene razón.
Niestety gość ma rację.
Lo siento, cariño.
Przykro mi, skarbie. Zostałeś sam, Roberto.
Te has quedado solo, Roberto.